Witam, witam. Coś mi przerwało. Już jestem ponownie. No. Ponownie jestem, jestem na parę minut. Zaraz uciekam, żeby odpocząć. Jak macie jeszcze jakieś pytanie, to zadajcie, jak nie, to ja uciekam. A wy możecie sobie zamawiać pozdrowienia. Dobra, i dostajecie wszystkie wskazówki, które macie zrobić, żeby dostać. No, co mi się wydaje, że wstydzicie się, kiedy będzie jakaś nowa płyta, piosenka. Kiedy będę miał czas. Jak to jest być gwiazdą internetu? Normalnie. Ja się nie czuję być gwiazdą. Krótko na temat. Dużo zarabiasz? No, to nie jest ważne, to jest moja prywatna sprawa. Ile ja zarabiam. No, witam, witam. Botygrajs strasznie się boi i jakoś cichutko siedzi i ośmieszył się. No, taka jest prawda, no. Do mnie tu hulał, hulał, nie wiedział, jaki mogę być niemiły. No i wyszło. Głupiego filmiku live'a nie umie zrobić, że się poddaje z, z freestyle na punkty. No ale już. Ja w to zbytnio Daniel to nie wierzę, bo ja czekam w ogóle, kiedy Botygas w ogóle zrobi live'a i weźmie to wyzwanie z tym freestylem na punkty.
Ja lecę zawsze na sucho. Eee, to, to, to jest z wykopu wzięte jest zdjęcie. Że niby koncert w zwierzę tam z kleszczami czy coś takiego. <coughs> To jest z wykopu. Wziął sobie. No witam, witam. Na ten temat się nie będę wypowiadać. W sprawie polityki się nie wypowiadam. Krótko na temat Benz. Ogólnie uciekam, trzymajcie się. Benz.